W tym filmie jako Wyspy Owcze postaram się stworzyć z tego państwa coś lepszego oraz postaram się, aby one zajęły jakąś metropolię, na przykład Rzym, Paryż, na odwrót. Paryż albo Rzym. No, więc od razu ustawiam podatki, towary oraz inwestycje i punkty technologii dam w standardowy sposób. No, czyli mniej więcej taki sposób, dobra. I standardowo, jakoś mam od razu kasę na minusie, to postaram się od razu z tym słabym jednak wojskiem coś zająć. Czy Estonia mogłaby postawić opór, albo na przykład taka Słowacja? Myślę, że Słowacja by nie stawiła większego oporu, a ja celuję ambitnie od razu w jakiś przyczółek w Europie, więc wypowiadam tutaj im wojnę i się udało ich przebić. I się udało i mamy to, co jest? Grenlandią tak łatwo nie poszło. Jo, dobra, robimy potęgę teraz. Niby już udało mi się przejąć jakąś metropolię, bo jednak udało mi się zająć stolicę Słowenii. No, ale mi tutaj chodzi o jakąś stolicę potężniejszego państwa. Czajcie przekaz. Taką, którą można dać w tytuł i miniaturkę i to zrobi wyświetlenia. Ponieważ myślę, że content Age of History się powoli kończy, więc chciałbym jeszcze ostatnie, nie wiem, wyświetlenia z tego wycisnąć po prostu. Ale jeśli chodzi o więcej ogłoszeń co z Age of History, to myślę, że będę pisał na dniach na karcie społeczności. Okej, ten przychód już tak nie rośnie w górę, więc dam 25% w inwestycje tutaj i w sumie nic się nie dzieje. No dobra, ja tutaj po prostu muszę czekać. Mógłbym też w sumie troszeczkę wojska rozwiązać tutaj, bo naprawdę nie chce mi się czekać, aż to wszystko się tutaj ogarnia, no ale jednak muszę. No dobra, ten przychód jeszcze zaczął powoli rosnąć, ale on i tak jest naprawdę słabiutki. Okej, jeszcze więcej dam tutaj w inwestycje, żeby ta ekonomia jakoś powoli rosła i poprawiała mi przychód. Okej, i jeszcze więcej tutaj można dać w inwestycje. Albo można już w sumie zabrać wszystko. Mam przychód z 200 zł na turę jedną, a jak zacznę to wszystko asymilować, to ten przychód będzie o wiele jeszcze lepszy. Więc jak dla mnie bardzo przyjemnie. Więc trzeba tutaj te wszystkie trzy prowincje zasymilować. No i dobra, no i jakoś to powoli rośnie. A tutaj w ogóle Polska się osłabiła. Gdyby tak przyjąć Warszawę, to by mogło być bardzo ciekawe. No dobra, ja tutaj zacznę na nowo coś inwestować. Może w badania, bo to polepsza przychód. Chociaż czy mi polepszy, to naprawdę nie wiem. Ale fajnie by było, jakby troszeczkę się ten przychód zwiększył, bo póki co on jest tragiczny. I głównie mój gameplay polega na siedzeniu i czekaniu, aż przychód będzie fajny, zamiast na robieniu jakiegoś super niesamowitego kontentu. Niby mógłbym tam iść farmić na wyspach, ale no nie ma to według mnie jakiegoś większego sensu. Wolę sobie tak opofarmić, czyli po prostu skipując tury i patrzeć, jak się rozwija tutaj sytuacja. Co by szło przejąć, a co nie. Okej, przestanę już inwestować w badania. Przychód się trochę zwiększył. Jeszcze dam o tak o, wszystko w punkty ekonomii. Wszystkie punkty badań w ekonomię, no i dalej muszę czekać. A w międzyczasie przypomnę Ci o zostawieniu łapki w górę, suba, wbiciu na serwer Discord, zajrzenie w opcję wspierający, napisaniu komentarza z pomysłem na film, ale tam też napisz frazę pomysł na film, żebym mógł filtrować zwykłe komentarze od pomysłów na filmy.
Oraz możesz również zajrzeć na kanał Asewek Plus, do którego link jest w opisie. A ja teraz sprawdzę kolejną metodę na zarabianie, czyli inwestycje. Dobra, w międzyczasie, gdy ja w ogóle tutaj daję coś inwestycje, to mógłbym już tutaj coś zacząć patrzeć i zacząć rekrutować. Niderlandy. One mają zbyt ogromną populację, więc ja się tutaj nie wbiję, nie ma szans. Jakbym się wbił w Estonię, Łotwę i Białoruś, to już byłbym usatysfakcjonowany z tego osiągnięcia, więc można spróbować w sumie. Mam przychód w zaokrągleniu 1000 złota na jedną turę. No ale to już tutaj nie wiadomo, ile czekać nie będę, więc ja tutaj zaczynam rekrutację wojsk i postaram się wbić w Estonię. Ile wojska? 15 tysięcy, no musi się udać po prostu. Nie ma szans, że nie. Znaczy zadłużenie będzie ogromne po tej wojnie i ja to już widzę, mam potężny dług. No ale co z tym zrobię? No wiecie co, chyba ta wojna nie miała sensu. No to chyba jednak nie miała sensu zbytnio. Zaraz się z nimi dogadamy o pokój. No ale nie wiedziałem, że oni są tacy potężni. Ale tutaj Polska już jest zniszczona, co się dzieje? Okej, tutaj się zbiera tutaj wojsko estońskie. I w ogóle zmieniłem sobie kolor na biały, a Austrii bym sobie zmienił kolor na otaki, żeby tutaj się jakoś wyróżniać od tej Francji na przykład. O, chcą pokój. No dobra, pięknie jak dla mnie. Lepiej się przygotuję. Może na jakieś inne państwo. Jak z Estonią nie wyszło? Jak z Estonią nie wyszło, to tragedia, bo Estonia jakaś potężna nie jest, ale mógłbym zaatakować taką, nie wiem jaką nację. Bardziej bym gdzieś tutaj celował w Europę jednak. Mógłbym niby tutaj sobie pofarmić na przykład na takiej Islandii i Grenlandii. No i sobie myślę, że to jest git pomysł. I w sumie zacznę coś inwestować tutaj w inwestycje, tak gdzieś z 50% mojego przychodu. Okej, zacznę się tutaj przygotowywać na Islandię. Rekrutuję jak najwięcej wojska się tylko da w mojej stolicy. Tutaj na Wyspach Owczych. 9 koła wojska, no chyba starczy na Islandię. Oni mają pokój z Grenlandią w ogóle. O, i oni tutaj też na Grenlandii mają jakieś prowincje. Nie wiem, czy oni tam nie mają jakiegoś potężnego wojska, no ale zaatakuję tam. Nie no, to chyba nic potężnego nie mają, no dobra. To ja się tutaj wbijam po prostu. I czy ja mogę ich wziąć całych? Nie. To ja zażądam wasalizacji, nie wiem, zabiorę im lepiej rozwinięte prowincje, żeby miał 100% pewność, iż się zgodzą na pokój. Okej, coś takiego. I teraz od nich zażądam zaanektowania. Dobra. I rozwiążę teraz wojsko. Gdzie ja mam jeszcze jakieś? Tutaj mam 2000. Niech to wojsko też trochę pójdzie stacjonować. No i teraz po prostu trzeba czekać, aż będę miał kasę na plusie. Ty, ale Niemcy się osłabiły, może bym Berlin zdobył. Tylko żeby oni z nikim tutaj wojny nie mieli zaraz. I chłopie, jakbym zrobił tytuł, że Wyspy Owcze przejmują Berlin i miniaturkę jakąś potężną i to by nie był clickbait, to by było, chłopie, potężny content. Okej, w końcu mam pieniądze na plusie, więc już tutaj mogę zacząć powoli asymilację.
No i git, dobra. No i kurde, już tutaj dużo inwestuję w inwestycje. Dam teraz 75%. Ten przychód też jakoś przyjemniej leci. No te Wyspy Owcze stają się coraz większą potęgą po prostu. Oj, tutaj Niemcy z kimś mają wojnę. Z kim? Z Łotwą. No nie chcę, żeby mi tutaj Łotwa zajmowała Niemcy, bo Berlin ma być mój. Wiecie co, ja już tutaj przestanę inwestować. 2000 przychodu, no nie no, te Wyspy Owcze stają się lepsze. Ja chłopie po prostu się zaraz szykuję tam, na ten Berlin. Jeszcze jeden punkt technologiczny przyszedł, nice, jako sobie dam tutaj wpływy z towarów. No i dobra. No i zbieram po prostu pieniądze teraz. Nie wiem, czy mi się opłaca czekać do momentu, aż będzie inflacja, czy nie. Raczej myślę, że nie. Ja tutaj po prostu wszędzie, gdzie mogę, rekrutuję wojsko, ja to później tak wszystko zgrupuję. No i cała ta potężna armia po prostu ruszy na Berlin. Tylko tam trzeba czekać, aż Łotwa sobie pójdzie. Bo oni tam też cały czas okupują wybrzeże Niemiec. Okej, ile wojska udało mi się wyrekrutować? Na samej Słowenii tego jest 19 tysięcy, a na Islandii jest jeszcze 11. No, aha. No Łotwa sobie tutaj przyjęła Berlin. No dobra, to ja przejmę od Łotwy ten Berlin, dla mnie żaden problem. Tylko mam nadzieję, że oni się później zgodzą na pokój i nie będę jeszcze musiał tutaj walczyć. Ty, jakieś rebelie im tam jeszcze wybuchają. Ciekawe bardzo. Całe wojsko już jest, mam też potężne zadłużenie. Ja się tutaj desantuję. I Berlin jest już mój. I czy oni się zgodzą na taki pokój? Ty, nie mogę wziąć takiego pokoju. I chcę mieć jeszcze tutaj dostęp do tego Berlina. Chwila, dobra. Portu nie mają. To jest żart. Poprosimy o dostęp Węgrów, chociaż oni się i tak nie zgodzą. Ty, no czekaj. Dobra, wezmę po prostu sobie Berlin. Pokój na 30 tur. Się nie zgadzają jeszcze, no to jest żart. To jest po prostu żart, co nie? Z kim my tu mamy dobre relacje? No z nikim. To wojsko stąd nie wypłynie po prostu. No dobra, ja po prostu poczekam. To może w międzyczasie podbiję Niemcy. O, też będzie coś do tytułu. Wyspy Owcze zajmują Berlin i podbijają Niemcy. Raczej wątpię, że dam taki tytuł, no ale zawsze Niemcy tutaj można podbić. Dobra, Niemcy, ja sobie tutaj od nich mogę wziąć wszystko. Nice. I ja z tych prowincji tutaj mam powoli już jakiś przychód też. Póki tutaj też jest ustawione wojsko. Ja teraz mam więcej od nich tego. O, może się teraz godzą na pokój? Chwila. Nie. Ja myślałem, że teraz będę mógł od nich wziąć więcej po prostu prowincji, jeśli jestem też większym krajem. Lecz niestety tak to nie działa. Ja już tutaj nic więcej nie podbijam, nie ruszę na Danię, żeby od nich tutaj zdobyć port. Ja nie wiem, czy mi się opłaca ryzykować. No ale w sumie co innego mógłbym tutaj spróbować zrobić. Dania też jakąś wielką potęgą nie jest. Ja no dobra, ryzykuję. O, chcą pokój ze mną. No ale ja nie chcę takiego pokoju z nimi. Ja chcę coś takiego. Jest! Mam Berlin. Dobra. Więc ja teraz ruszę tutaj na Danię, by mieć tutaj jakikolwiek dostęp lądowy do tego Berlina. Jak się dostępu lądowego i tak nie będzie, ale ja chcę tutaj zdobyć port i będę miał dostęp taki morski. O, o to mi bardziej chodzi. Okej. I oni tam dalej coś płyną. Pewnie jakieś desanty robić. 5 koła wojska się desantuje. Ja bym się chciał... Ja tutaj już porozmawiam z nimi o pokoju na świecie. Okej. Coś takiego też zrobię i dalej kontynuuję ofensywę.
No, coś czułem, że oni się nie zgodzą na pokój. No ale się obawiam trochę o tą wojnę, bo tutaj Dania dalej ma szansę mnie wyniszczyć, no właśnie o tym mówię. Weźcie się zgódźcie na pokój. I chcę mieć tylko, nie wiem, coś takiego bym chciał. O, mordo, no. Nic cię to nie kosztuje, taki pokój. 5 koła wojska tam jest, to już jest po mnie actually. W sensie Berlin udało mi się zdobyć, ale również udało mi się go stracić w sumie. Chyba że się zgodzą na pokój, gdzie nie wezmą ode mnie Berlina. Chwila, minus 47%. Oni mi się też gdzieś tutaj zdesantowali, czy co? Że oni mają jeszcze 13 punktów warscora? Nie wiem, chyba nie. Dobra, czy się zgodzą na pokój? Okej, jeszcze się nie zgodzili. Dobra, ja czekam po prostu, bo nie mam co więcej w sumie robić. I tutaj mi się nie nagrał dźwięk z mikrofonu, więc to, co zrobiłem, to udało mi się dogadać pokój z Danią w taki sposób, iż ja nie traciłem żadnych terenów, po czym się przygotowałem, aby zająć Łotwę i zająłem od nich te trzy prowincje na Pomorzu, ale niestety zniknęło mi wojsko. Po tym jak już się zdesantowałem na bardziej Inflanty, tam na tamtą część Łotwy, to jak zaatakowałem tam jakąś prowincję Łotwy, to mi zniknęło wojsko i nie mogłem wczytać save'a, ponieważ autosave był akurat w tej turze, kiedy mi zniknęło wojsko, więc po prostu skorzystałem z handlu, żeby Rosja podbiła Łotwę, ja sobie wziąłem te trzy prowincje. W międzyczasie też Łotwa wybudowała port tam na swoim Pomorzu, gdzie kiedyś były Niemcy, i w taki sposób udało mi się wykonać wyzwanie do końca. A w tle macie timelapsa z tego.